Który postulat najbardziej się Pani podoba?
Postulaty związane z obronnością Polski, a także z obronnością kobiet. Jestem kobietą, jestem matką i to jest dla mnie ważne, jak będzie wyglądała Polska i jej bezpieczeństwo.
Niewpuszczanie nielegalnych, legalnych migrantów do Polski.
Dzisiaj Pani podobało na tym wiecu?
Liczba ludzi buduje to, że dużo osób nas jest.
Niskie podatki, bo sama jestem, powiedzmy, u progu budowania swojego dorosłego życia, więc po prostu wiem, jak to będzie wyglądało.
Nie wpuszczanie imigrantów do Polski. Wiem, jak jest w Niemczech, wiem, jak jest w Anglii. Bywałem tam i nie ciekawie jest.
Najbardziej.
Podatki.
Podatki.
Podatki. Niestety pracuję w prywatnym przedsiębiorstwie i dożynani jesteśmy, dosłownie. Powiem szczerze, że przekonał mnie ten człowiek do siebie.
Czyli 18 maja?
Tak. I ja tak.
18 maja mieszkańcy Dolnego Śląska i cała Polska głosują na Sławomira Mentzena.